Jesteśmy na festynie w Lubiczynie zorganizowanym z okazji Dnia Dziecka. Została przygotowana impreza przez Sołectwo Lubiczyn oraz K G W Lubiczyn. W tym festynie również pomogli nam przy organizacji Państwowa Straż Pożarna z Parczewa, gdzie przyjechał aspirant Andrzej Koperczuk i wnikliwie udzielił instruktażu z ratowania pierwszej pomocy dla dzieci i młodzieży. Swoim udziałem też zaszczyciła nas O S P Chmielów. Jak widać, mamy też dmuchańce, oczywiście pełno słodkości i wiele innych atrakcji. Dziękujemy wszystkim, którzy się przyczynili czynnie do organizacji tego festynu oraz tym wszystkim, którzy przybyli na to, na to wydarzenie. Zapraszamy również w przyszłym roku.